Ej, ja nie wiem, czy my wszystko mamy, nie? W ogóle. Bo ja nie weszłam nawet w sklep. Tam panią serdecznie.
<laughs> Kłaniam się niziutko. Słuchaj, no jest taki problem, że żadnego <laughs> sprzętu nie wzięliśmy ze sobą.
Nie no mamy, jak to? A jak się to teraz patrzy? Bo ja nic kurde nie widzę, ani łapki nie widzę, nic.
Chcesz wziąć? No to musisz E.
No ale nie mogę, o, o dobra, to.
E bierzesz.
A, ten się zmienia.
No.
Poczekaj, ja mam...
Ty, no bo mamy tylko jedną latarkę.
Co my zrobiliśmy? Ej, to może my jeszcze raz wróćmy tam.
Nie, nie, dawaj, patrz, co się dzieje.
<laughs>
Lecimy, lecimy. No najwyżej się nie uda.
Ej, ale poczekaj, bo co my w takim wypadku mamy? Co to jest to?
I?
Mobilki? Co to?
Co?
Co ty mówisz, mnie straszysz na mobilkach? <laughs> Ej, bez jaj. Bo ja się przyzwyczaiłam, że to się tu kupuje. Dobra, posłuchaj, to, co to jest to, co ja mam?
No właśnie nie za bardzo.
O, to jest ta...
No.
Dobra, tą niebieską latarkę będę miała, trudno.
To jest ultra fiolet.
No, to będzie mnie oświetlało. A to co to jest to?
Nie wiem, czekaj, dobra, słuchaj. Teraz tak, odpowiada ludziom, którzy są sami.
Co to jest to, co trzymam?
Czekaj, czytam o duchu. Nazywa się Stacy Wright.
Ja nie idę sama, ty idziesz. <laughs>
Dobrze, o, czekaj. <laughs> Zobaczymy. A co ty masz streama?
Ej, no nie, no nic nie mamy, nie wywołamy go. Musimy mieć sól i tak dalej. No jak go mamy wywołać?
Czekaj. Mamy kadzidło? <laughs> Chyba nie mamy.
O nie, ale warzywa jesteśmy totalne. Mamy radio, a to, kurde, co to jest to, co ja mam w ręku? Ty nie mam pojęcia. Na podłogę.
Nie wiem, co to jest. Czekaj.
Jakiś pilot, ty? Ej, Czykczuk, weź policz.
Nie wiem.
Patrz na ten pilot i policz od 1 do Natsu.
Czekaj, dobra, dobra.
No licz.
Na co to bad bitch? Na co to wielkiej wili?
<laughs>
Studentka Koźmińskiej, a mnie nie nauczyli?
<laughs>
Wait, oh really? Really?
Ja mam ultrafiolet.
Ej, dawaj, ja chcę tylko... Dobra, nie wygramy tego, ale chodź z ducha chociaż zobaczymy.
Dobra, dobra, dobra. No chodźcie popatrzeć na ducha w takim razie. Przygoda, jak to się mówi?
Ej, jak się wychodzi stąd?
O, trzeba wziąć klucz. Teraz się tu klika.
No.
O. Zapraszam panią.
Dzień dobry.
I to jeszcze mamy tą najgorszą latarkę w ogóle, nie?
Dobra, to ja z latarką idę.
Ty musisz pierwszy, bo masz latarkę ten, jaśniejszą niż ja. I czemu ona tak wolno chodzi?
Nie, nie, idź pierwsza, idź pierwsza.
Czemu ona tak wolno? A ja klucz, bo ja otworzę, bo mam klucz. A, dobra. O.
Dobra,
O, i czekaj, ja sobie tym... Ja muszę iść za tobą, bo ja mam włączony czujnik, więc świeć mi. A ja będę ci mówić, czy jest elektrody są, czy nie ma. Jak to się mówi? <laughs>
bezpieczniki?
Czy są? Nie, no, czy mi pika ten kursor, jak to się mówi, to co mam w ręku.
Pika, pika!
Ten pilot taki.
Co ty tupisz do mnie teraz?
Mam ten taki pilot i on będzie On będzie piszczał, jak będą jakieś te, jak to się nazywa?
Jaki pilot ci pika teraz?
Ale to nie to trzymasz w ręce. Aha, może to jest to rzeczywiście? Dobra, to chodź.
To, no, to będzie pikało, jak będzie blisko i coraz dalej. Ale on lubi...
Ej, ci, ci, ci.
Ej, przestań! Straszysz mnie.
<laughs>
<laughs> Ja już mam ciary.
Dobra, to jest komputer. Czekaj, tylko zrobię szybkiego streamka, czekaj.
IMF-ką, IMF-ką, no. IMF-ka. Szybkiego streamka. Ej, tu światło można zapalić, ale jesteśmy debilami.
Czekaj, czekaj.
<laughs> Oświetlenie musi być dobre na streama. <laughs>
<laughs> Nie, no to jesteśmy udani.
Jezu, jesteśmy najgorszymi ghostbusterami.
Latarka mi niepotrzebna.
Ej, ty mnie nie... Gdzie ty jesteś teraz? <laughs> Jezu!
Proszę się nie bać.
Oj, tu jest piwnica.
Ej, zapomniałam, że ja mam na bitce ustawione pukanie i jak mi zapukało właśnie w łeb. Boże, wszystko mnie boli.
Co ty dupisz?
Nic jeszcze nawet ducha nie było, a ja mam ustawione na bicy, że puka mi w głowę normalnie coś.
Chodź. Chodź, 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 chodź do piwnicy. Chodź do piwnicy, widzowie, pamiętajcie o tych bicach.
I ja nie mogę.
Chodź.
Nie, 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 nie. <laughs> Czemu się cofnąłeś? No zejdź na dół, zejdź na dół, zejdź, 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 zejdź na dół.
Chodź, chodź, chodź.
Mów na radio.
Oj, oj, żartowałem, spokojnie.
Nie, nie, nie! Ej, przecież tu też jest światło, Boże. Dlaczego to robimy? Przecież tu jest też światło. Musi być światło.
Gdzie ty jesteś?
Wyszłam szukać światła. Ej, no musi być tu światło, no nie ma opcji.
Ale w piwnicy jest światło, chodź.
A, <laughs> Jezu.
Zapaliłem już.
<laughs> Teraz Gibson, oceń się, czy wszystko gra. Jak to słychać na radyjku? Weź zagibsonuj.
Ta, a, i ta, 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 wystrasz mnie. Bo pozamiatam motochniczyn, jak to dadaście, ta!
<laughs> Ej, mam jakiś ten, taki, jak to się mówi? Szczypce takie do śrubokręta.
No.
<laughs> Nie, jak to się nazywa takie coś? To.
Co ty kurwa <laughs> mówisz do mnie teraz?
Szczypawki. Mi brakuje słów, no bo nie wiem, nie, jak to się nazywa?
Co to jest? Aha! Chodź, dobra, chodź.
<laughs> Zapomniałam.
To się nazywają takie szczypce do śrubokręta.
Chyba nie. Ej, młotek, młotek. Można wziąć, bo ja mam chyba full EQ.
Ale po co nam młotek?
Żeby przydzwonić.
Dobra, wziąłem młotek.
Ej, wziąłeś, no. A może piłę?
Wziąłem.
Jakie itemy w ogóle tu teraz dziwne są. Kombinerki to się nazywa. Ej, bo wiesz, że ja miesiąc temu miałam covida i ja mam...
Możesz mówić do mnie, nie przez krótkofalówkę możesz do mnie mówić.
Dobra, ej, wiesz, że ja miałam covida miesiąc temu i ja mam mgłę covidową i no przysięgam, ej, i dzisiaj na bałwana powiedziałam, że ten zimowy chłop, <laughs> bo zapomniałam słowa, przysięgam.
O! Co ty gadasz? Ten zimowy chłop.
Ej, czaisz? Żeby nawet bałwana nie pamiętać?
Co ty dupisz?
Ej, poczekaj, bo ja miałam wyłączoną IMF-kę. <laughs>
O, kombinerki, to były kombinerki.
Kombinerki, no no. Ja pierdzielę, ej, ile ta mgła mi potrwa?
Dobra, chodź, robimy speedrun. Będę mówił do...
Ej, patrz, tu jest jakaś skrzynka na narzędzia.
<gasps> Koska! Koska!
Co?
Myślałem, że kosa jakaś wyleci.
<laughs> Ej, czekaj, a z tej strony nie byliśmy.
Chodź, będę krzyczał do ducha.
Patrz, tu jakieś ciemno tu jest, patrz. Co się dzieje?
Chodź, będę krzyczał do ducha. Będę krzyczał do ducha zaraz.
O, tu będzie na bank. Ej, tu nie ma światła, bo teraz tutaj ciemno jest strasznie.
Tu nie ma, wiesz? Nie ma.
Ja mam w ogóle lęk ciemności.
A nie, czekaj, powinno być.
Co to? <gasps> Co to? Zobacz, drzwi! Ej, otwórz! A nie, to jest ten, to nie są drzwi.
No właśnie próbowałem otworzyć. O, otworzyłem!
To nie są drzwi. <gasps> Bezpieczniki! Nie! Dobra, to są bezpieczniki. Jak wyłączysz, to zgasi światło, jak duch nam wyłączy, to włączymy światło.
Dobra, to tu są bezpieczniki, trzeba to pamiętać. Okej, git. Dobra, no to co? To idę ten...
Ale kurde, nie ma tutaj nigdzie światła.
Wkurzyć ducha. Chodź, idę wkurzyć ducha, chodź.
No ale nie wiemy, gdzie on jest.
Będę gdzieś krzyczał.
O, zwierzak jest na czacie! Patrz, bał się wejść na blisko.
Ty, coś zaczęło szumieć, coś zaczęło szumić!
Kurwa, no. Co to było?
Telewizor zaczął szumić.
Dlaczego? Ej, na radiu, na radiu.
Mam pomysł, ej, mam pomysł dlaczego.
Może wołają nas. Ja się zaczynam bać już.
Bo tu są duchy może, wiesz?
Widzisz? Nie, no co ty, te duchy by były?
Nie wiem.
Ej, jak to szumi! A to tu jest, ale debile, a my szuka. <gasps> Książka! Książka na podłodze, dlaczego? Czy to, co to jest? O nie, to nie książka.
<laughs> Dlaczego? To jest obrazek.
Ej, wyłącz to gówno! Ej! Zrobiłeś, aha, wyłączyłeś.
Wyłączyłem.
<laughs> Mówię, wyłącz to gówno?
<laughs> Wyłącz to gówno. Co zrobiłeś?
Wyłączyłeś, co zrobiłeś?
Wyłączyłem.
<laughs> Jakie to jest panika mode, totalnie, nie?
Boże.
Ej, nie ma ducha tutaj jednak.
Ty, no nie mamy sprzętu.
Oni się nas boją. Więcej mamy... O kurwa. Kurwa.
O kurwa.
<laughs> Ja już nie chcę, już nie chcę. Ja już nie chcę. Ej, czemu oni tak zrobili?
Chodź, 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 <laughs> chodź.
Jakie to jest straszne! To jest straszniejsze niż było.
Ty, już kość znalazłem. Kość znalazłem.
Ja nie chcę.
Kość znalazłem, gdzie ty idziesz? Chodź.
O.
Ty, no bo musimy coś konkretnego zrobić, to trzeba jakieś coś zrobić.
To ja za tobą idę, ja nie chcę, ja już się boję. A, on jest na pewno na górze, one zawsze są na górze. Idź przodem, bo ja nie mam latarki. Mówię ci na górze, bo tam mi nic nie pikało.
Ale po co mam tam iść?
Na mojej IMF-ce, no.
Ty, a mamy jakiś termometr?
Nie. O, chyba zwierzak jest. Ej, ale nie będziemy go słyszeć teraz.
Nie będziemy go słyszeć teraz.
On mi teraz sapie, jakbym umierała, nie? Jak w Phasmofobii się umiera, to jest takie bekanie, nie? On teraz właśnie to robi. Ale ja się ciebie nie boję. Ej, światło zapal!
Co to było? Co to było?
Jezu.
Co to było?
To ja.
To ty jęczałeś czy potwór?
Zwierzak! Nie, ja mutuję, ja mutuję. Jak się... Ej, zapal światło.
Mamiko!
Kurwa!
<laughs> Co ty robisz w ogóle?
No bo zwierzak jest na Discordzie i on... Ja to słyszę, co on robi.
A nie wyciszyła się na Discordzie?
No nie, wyciszyłam tylko mikrofon.
To wycisz się na Discordzie.
<laughs> Kończ!
Ja się wyciszyłem na Discordzie.
Siło nieczysta. Dobra, bo IMF-kę wyłączoną miałam z tego stresu.
Bo wiesz, dlaczego tak długo musimy czekać? Bo jesteśmy tryb amator. Tak jest zawsze.
A.
On nas będzie tak, kurde, wiesz, puszczał wolno.
Czaję, czaję.
Ej, gdzie jesteś? No na razie IMF-ka mi nigdzie.
No ja włączam to światło i nigdzie nikogo nie widzę.
No bo może wiesz, to być duch, który na przykład jakieś światło to nie wchodzi. A wiesz, że może być duch, to będzie duch pewnie, że on reaguje, jak będziesz sam, nie? Czemu na tym korytarzu nie ma światła?
No wiem, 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 wiem.
W każdym normalnym domu jest światło. Ej, dobra, bo nie widzę. O, jest światło.
Wiesz co, ja idę zobaczyć do tego, do wozu.
Czekaj, czekaj, nie, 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 nie zostawiaj mnie, proszę, nie, nie. Zostaw, zostań, gdzie jesteś?
Poszedłem do wozu.
Nie rób tego, bo ja nie wiem, czy teraz jest wyjście w tej panice.
Chodź, chodź, chodź!
Ej, na stop. Gdzie tu się schodzi? O, dobra, dobra, już widzę.
No mnie chciał zaatakować chyba.
Boże. EMF-ka mi chodzi. Jak się wychodzi stąd? Ja nic nie widzę.
Chodź tu, chodź!
Nie widzę.
Chodź do drzwi!
Otwórz mi drzwi, ja się boję. Dobra, już chyba więc... Ej, on jest na zewnątrz, ty!
Chodź, spierdzielamy, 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 spierdzielamy.
Porąbany!
Uciekaj stąd, uciekaj, chodź, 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 zobaczymy, kto to jest w ogóle. Ty reagował, ten twój dźwięk daje, tak?
Boże, aż mnie dupa boli, <laughs> tak się napięłam.
Ty mów do mnie, mów nie ten, nie na O, dobra, tylko powolutku.
Nie, ja już nie mogę.
No bo jak nasza psychika, moja jakaś psychika jakaś gorsza jest. Dobra, słuchaj, czekaj, dobra, czyli ten twój sprzęt, on wykazał coś, co nie?
No, ja mam mocną psychę, jak wszystko. Mój sprzęt, tak, na zewnątrz pikał, no. Boże, oddycham trochę, bo mi słabo.
Dobra, czyli pikał, czyli ten duch się da go radę... Czekaj, gdzie to się robi pod I?
Ale musi się 5 pokazać, aby coś oznaczało. 4 było maks. Ale można zaryzykować to.
Czyli co, to nic nie oznacza?
W teorii ja bym zaryzykowała, no bo skoro w ogóle reagował, no to chyba git, czy nie?
Wiesz, z czym jest problem? No, rzeczywiście nie pokazał piątego poziomu. I nie mamy ani... Czekaj, a orb... Aha, nie mamy... Jezu, słuchaj, nie mamy <laughs> nic.
No. Nie, mamy kamerę, zobacz. Można orby zrobić, mamy kamerę.
Mamy kamerę? To co, orby można zobaczyć, tak?
No. Czekaj, bo ja mam, nie wiem, po co mam śrubokręt.
Aha. Ale mamy tylko na zewnątrz.
Ale no, ej, bo ty, słuchaj, bo bierzesz kamerę teraz, daj mi latarkę.
No, trzymaj.
No, daj mi latarkę. Jak się tu kuca, na C. Bierz tą kamerę, co tam jest.
Na C się kuca, no. No.
I musimy tam wrócić.
Tu się kameruje!
Musimy tam wrócić i w miejscu, gdzie podejrzewamy, że może być duch, położyć kamerę i wyczekać go. Mysz?
Dobra, a gdzie podejrzewamy, że jest duch?
No, mi się wydaje, że on jest... To jest duch chodzący na 100%, bo zszedł za mną z góry po schodach w dół, aż na zewnątrz. To jest duch chodzący.
Co ty dupisz? <laughs> Ty widzisz moją psychikę?
No, widzę, że sitting, nie? <laughs>
No właśnie, jest siedząca trochę.
To nie był śrubokręt, tylko kombinerki.
Dobra, ty idziesz pierwsza?
No, ja mam latarkę, to pójdę pierwsza, ale ty wtedy kamerkę położysz.
Kombinerki. Idziesz pierwsza?
Źle zrobiłam, mogłam lepiej ja iść druga.
Jak się kładzie kamerkę? Czekaj.
No, na G. Nie, włączasz ją? No, chyba na jakiś tam na E czy coś?
No.
Jest włączona?
Na czerwono się będzie palić.
Jest włączona, no.
No, no to luz. Jak jest włączona, to ją taką włączoną musisz położyć na ziemię. Na G i wtedy musimy zobaczyć, czy ten. Cholera jasna. Ej, połóżmy...
Dobra, się zesram oficjalnie.
Tu, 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 ja ci powiem gdzie. Chodź, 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 tu. O kur...
Kuźwa.
A taka, taka, taka. I żyje.
Kuźwa.
<laughs> Spadło akurat na mnie, nie. O Boże, akurat to spadło na mnie, nie. Ja pierdolę.
Nie no.
O Boże. Ej, czajcie, jak umierałam, spadło to na mnie. Jak?